Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy z Kazachstanu, z wioski Nura, parafia Matki Bożej Różańcowej. Niedawno rozpoczęła się akcja Wyprawka i Zabawka dla polskiego Orlęcia w Kazachstanie. Pani Jadwiga poprosiła dla naszej wspólnoty o bardzo drobną rzecz, o choinkę, ale dla nas to wielka sprawa, bo choinka przypomina nam nasze święta Bożego Narodzenia, a przy choince zbieramy się, kultywujemy polskie tradycje, śpiewamy kolędy. Dlatego Pani Jadwiga, wiedząc o tym, że akcja zbliża się do końca i że ta choinka będzie, chciała powiedzieć kilka słów.
У нас новый костюм. И вот мы попросили те choinki. Dziękuję вам за наши, за наши просьбы, że вы это, исполнили те наши просьбы. По-русски, по-русски. <laughs> Мы за вас молимся. Приезжайте до нашего Казахстану. Мы будем рады вас видеть.
Bóg zapłać. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Wszystkiego dobrego.